Das ist mein Freund Piotr. Wir kennen uns seit Jahren.
Seit Jahre.
Ja.
To mówi, że jestem jego przyjacielem, znamy się już lata.
En Piotr is een hele tevreden Kunde.
Mówi, że jestem bardzo zadowolonym klientem z ich produktów, bo tak, takie rzeczy już posiadam na swojej hodowli. Woliery firmy Habru. Uwa- uważam za jedne z najlepszych. Taki jest fakt.
Und Piotr wählt für Qualität.
Mówi, że postawiłem na jakość i ta jakość się zgadza, nie?
Wir haben hier das Modell Habru Plus, Type Bas Verkerk.
To jest wylot typu Bas Gerard Verkerk. Myślę, że jeden z najlepszych, jakie mi się tu udaje zobaczyć za każdym jednym razem. Widać naprawdę, że to jest masywnie, bardzo dobrze zrobione i, i spełnia swoje powinności. Jest wystarczająca deska do tego, żeby gołębie mogły fajnie zlądować, wyhamować i ten wylot jeszcze służy do tego, że tu można pod spód mu antenę ładnie włożyć, nie? Także antena nie jest na wierzchu, tylko jest pod spodem, a konstantuje tak jakby ona, by była na wierzchu. Super rzecz. Wszystkie te wyloty mają podobny system, więc różnią się tylko nazwą względem hodowców.
Sehr wichtig ist, der Unterseite ist weiß und wenn der Top trainieren soll, dann ist das geschlossen.
Bardzo, bardzo istotną rzeczą jest w tym wszystkim to, że jak gołębie wypuszczane są na trening przez te wyloty, to te wyloty są zamykane i one wiedzą, gołębie przyzwyczajają się po jakimś okresie czasu do tego, żeby, że podczas treningu musi być biały kolor, nie?
Und wenn die zu Hause kommen sollen, dann ist der Farbe orange. Dann wissen die, dass die
Jak, przy, jak, przy, jak przylatują do domu, to automatycznie jest ten kolor, który znają i nie ma problemu z tym, żeby miał jakieś problemy z wejściem i tak dalej.
Bas Verkerk hat mal ausgedacht, dass Orange ahnt wie Mais, die Korn.
Eee, Bas, Bas Verkerk był myślenia albo, albo, albo wymyślił, że e, wyloty muszą być takiego samego koloru jak kukurydza. <laughs> Więc dlatego jest taki kolor, jaki mamy. Ale to jest również barwa holenderska, więc dlatego myślę, że w pewnym sensie dwie rzeczy się fajnie połączyły w całość.
Ja. Ja. Dies ist gebaut worden für eine Unicon-Antenne.
To jest zbudowane do systemu Unicon.
Diese Klappe,
Ta klapa
der verschließt die Einlauflöcher
zablokuje wejście.
und durch diese Fenster
Prze, prze, przez, przez, przez tą większą klapę gołębie automatycznie startują.
und ein Gitterboden sorgt Dafür, dass die, die Kot unter die Füße wegfällt.
Ta kratownica służy temu, żeby gołębie nie miały brudnych nóg, żeby odchody te gołębi były poniżej tego, gdzie one siedzą i gdzie startują.
En de Mestlade zorgt ervoor dat de
I jest łatwe w czyszczeniu, jeżeli te wyloty są oczywiście nisko zamontowane, bo wysuwa się tą płytę. Wyczyścimy, zasuwamy. Pierwsza liga, Bundesliga. Ten na dole wylot i ten system wlotowy jest zbudowany dla systemu Benzing. Jest troszkę większy, bo automatycznie antena firmy Benzing jest większa, więc
Also für jedes Antennensystem wird ein anderes Maß gemacht.
zbudow- zbudowali takie wyloty, że dla każdego systemu jest inny rodzaj wylotu.
Pod każdy system.
Pod każdy system, dokładnie tak to wygląda. To jest, to jest taki sam rodzaj pleksy, tak samo twarde jak i to. Także grat i inne rzeczy nie dadzą temu rady.
Dit is Mod- Modell Evert-Jan Eierkamp.
Ten, ten system wlotu, wylotu jest pod nazwą Eierkamp.
Und der wird auch gemacht für alle Antennensysteme.
On, on, jest, on jest zrobiony pod wszystkie systemy, które mogą, albo zrobią pod wszystkie systemy, jakie egzystują na rynku.
Der ist nur eigentlich gemacht worden zum Reinfliegen, also heimkommen,
Ten, ten, system, ten system wlotu jest tylko zrobiony pod wlot gołębi. To jest ten sam model, ale wypuszczanie gołębi jest w dolnej części wylotu.
damit die Tauben rausfliegen können.
System, można powiedzieć, dwustronny, bo dołem gołębie wylatują, a górą wlatują.
Wichtig ist, dass wir alle Volieren schweißen.
Ta woliera jest, jak wszystkie woliery, spawana. Jak widać, woliera jest naprawdę, jakby powiedzieć, klasa, bo z konkretnego materiału bardzo dobrze zrobiona. Mogę to potwierdzić tym, że mam na swojej hodowli dwie sztuki i naprawdę e, pierwsza liga.
In diesem Fall ist ein Einsprung integriert in das Dach.
W tym, w tym temacie to jest tak, jakby można powiedzieć, połączona ta woliera z dachem i konkretnie z gołębnikiem, gdzie gołębie przez, przez tą wolierę mogą wchodzić do gołębnika.
In diesem Fall, normalerweise machen wir dies alles aluminiumfarbig.
Wszystko ma, na obecny czas ma, robią, z robią cały czas wszystko z aluminium, ale na obecny czas malują też to aluminium.
Und dieser Kunde hat gewählt für einen Rallton. Also der kann sagen, welche Farbe er haben möchte.
To wedle życzenia klientów malują w takim kolorze, jak sobie klient życzy. Nie? Ta woliera ma jeszcze jedną super rzecz. Jak jest skonfigurowana z gołębnikiem, Przez tą wolierę można wypuszczać gołębie. O wiele łatwiej, jeżeli jest, powiedzmy, jest połączona z gołębnikiem i otwarta ta woliera na całej szerokości, tak jak to wygląda, można przez tą wolierę wypuszczać gołębie, a wchodzą automatycznie górą, tędy.
Dann haben wir Windschutznetz
Nowe rzeczy to siatka ochronna przeciwwiatrowa. Super sprawa, nowa rzecz, kapitalna rzecz, uważam. Szczególnie na terenach wietrznych. Woliera może być, do tego jeszcze bym chciał dodać, że woliera może być na nogach, może być na kółkach. Uniwersalna, podnoszona. Tutaj, tutaj są jeszcze w tej wolierze szuflady. Łatwe w wyciąganiu, łatwe w czyszczeniu, łatwe w myciu. Naprawdę piękna sprawa. Dodat-, dodatkowo na zewnątrz na próbę montowany karmnik, może być i pojnik.
und das gleiche Material, was wir mit der Hammer gesehen haben.
Ten sam materiał jest na pokrycie tego całego, albo zabezpieczenie całych tych korytek, który pokazywał, jak można postępować z nim młotkiem, czy ogólnie siłą. To jest najnowsza rzecz firmy Habru, którą mogę, mówię, sam jestem od Castle, jestem po prostu mocno zainspirowany tą rzeczą, bo to jest ruchoma żaluzja. Jeżeli jest wiatr, to możemy regulować tą żaluzję, także dostęp powietrza możemy albo zwiększać, albo zostawić taki, jaki był, albo całkowicie go ograniczyć, jeśli chodzi o dmuchanie. Kapitalna rzecz, naturalnie nie tania, ale no, dla pupili naszych zrobimy wszystko z biegiem czasu. Nawet jak się, jak to mówią, jak się Polacy zepną, to zawsze zrobią to, co, to, co myślą, to, co zamyślą. O, tak to wygląda. Nie?
Jedes Produkt kann man einzeln bei uns kaufen.
Każdy produkt można u nich kupić.
w w w punkt habru punkt n l.
w w w kropka habru kropka n l.
Aber Sie können natürlich auch immer Piotr anrufen und sagen,
Oni mogą, można również do mnie dzwonić i przeze mnie te rzeczy, które komuś się spodobają, pasują, zapytać również i zamówić. To nie ma problemu. Każdego roku zbierają pieniądze na, e, na powojennych albo rannych w czasie wojny, albo coś takiego, nie?
ja.
Na inwalidów wojennych, o, dokładnie tak.
Und wir fragen dann unsere Kunden, eine Tauben zu spenden.
No i mm, pytają zawsze swoich klientów, tych, którzy tam zamawiają u nich rzeczy, o to, żeby podarowali jakiegoś gołębia i jak nazbierają trochę tych gołębi, to robią aukcję, sprzedaż. I całą pulę uzyskaną, której tutaj, którą tutaj mamy na przykład, przekazują jako dar dla tych, którzy, z którymi tam Mają podpisaną umowę, czy, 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 czy dla nich to robią charytatywnie i tak dalej.
Ja. Und über die all die Jahre haben wir so hundertfünfzigtausend Euro gesammelt.
Przez kilka lat zorganizowali albo zgromadzili sto pięćdziesiąt tysięcy euro.
Ja, dieses Sputnik ist gemacht worden für Einfliegen. Und wenn der Käfig da drunter kommt, kann man auch wieder rausfliegen.
Ten rodzaj albo ten model wylotu jest zrobiony tylko pod wejście gołębi, ale można również spodem zapiąć kosz i wgonić gołębie do kosza bezpośrednio.
Und dieses Modell wird äh, gemacht für alle Antennensysteme, also ist ein universales Modell.
Wszyscy, dla, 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 wszystkich, dla wszystkich systemów jest tak samo ta antena zbudowana.